Siemanko, witam ponownie na kanale Piwne Degustacje. Dzisiaj drugi dzień targów w Poznaniu. Troszeczkę zmęczeni po wczorajszym dniu jesteśmy, więc na osłodę tak sobie z Gwiazdora skorzystamy. Gwiazdor jest to piwo świąteczne z browaru w Gościszewie. I tak, ekstrakt szesnaście, alkohol sześć przecinek dwa, skład woda, słód jęczmienny, pszeniczny, żyt, żytni nawet dali, jest chmiel, nie napisali jaki, drożdże nie wiadomo jakie, ale jest, e, oprócz tego jest jeszcze wanilia, imbir, cynamon i gałka muszkatałowa. No i co, no to trzeba spróbować, no. Etyk, etykieta zajebista, taki, taki kurde Mikołaj tutaj. O. I nie pykło. <laughs> Jak to się robi, ty? Czekaj, czekaj. Ty, jak, jak to się otwiera? <laughs> O co tu chodzi? Ty, otwórz to, co Tomuś, daj, pokaż, bo mi to coś nie wychodzi. Pokaż mi, jak, jak to się...
To nie działa.
To kurde nie działa.
Idziemy reklamować. A!
Aha, to jak to się ten...
Jest patent pod kątem.
Aha, no widzisz, to tak... To tak to jest, jak ludzie ze wsi do, do, do miasta przyjeżdżają, nie potrafimy od, otwieraczem posłużyć się nawet, ale otworzył zajebiście. Kapsel nie jest w ogóle zniszczony, więc bardzo, bardzo dobry otwieracz, fajny. No, muszę szczerze przyznać, że tych, tych ani wanilii, ani imbiru, cynamonu, gałki nie wyczuwam w tym, nie? Aromat słaby, muszę przyznać. Spodziewałem się, że będzie coś zajebistego. Spróbuję z pianą nalać. No, piana fajna, drobnopęcherzykowa, w takim beżowym kolorze. Piwo czarne, ale przejrzyste. Tutaj na dole można zobaczyć, że troszeczkę przejrzyste jest. O nie, tutaj już, już steku, już tutaj aromaty cynamonu są. Mhm.
Nie, no dobre nawet. No. Mm. Czuć tak jakby lekką e, kwaskowość. Lekka kwaskowość. E, tak, e, wanilii nie wyczuwam, gałki muszkatołowej nie wyczuwam. Mm. Imbiru może troszeczkę jest, bo takie ro, roz, rozgrzewające jest. Lacing, no, jest, jakiś jest. Nawet, nawet, nawet jest, nie? Lacing nawet w porządku. Wys, wysycenie słabe, ale przez to piwo zajebiście właśnie pijalne jest. Pijalne, świąteczne, z, przy, z przyprawami, ok. Piwo oceniam na czwóreczkę. Czwóreczkę można temu piwu dać. Flaszka dziesięć złotych kosztowała. Więc jeżeli macie okazję, to na, na święta proponuję zakupić i sobie zdegustować. To by było, to by było wszystko. To siemanko, na razie.